Kochani, dzisiaj robimy metamorfozę Aurorki, więc bierzemy naszą Aurorkę. No i zaczynamy. Aurorka jest taka mega śliczna, ojej. No i lecimy. Mam taką kokardkę, którą tak by było jej można o, z- przykleić. O, a może tak? Ale na taśmę dwustronną oczy- oczywiście. Jeszcze mam, kochani, takiego kwiatuszka. Nie wiem, co lepsze, bo ten to jest taki vibe wakacji, a taka kartka też by mogła być, ale nie wiem. Y, Napiszcie w komentarzach, y, w którym tutaj ubranku jest lepiej Aurorce. A więc teraz naszyjniki. Pierwszy naszyjnik wygląda tak i myślę, że jest epicki. Bardzo ładny i do tego tą kokardkę. To by było tak cute, mega. I kochani, jeszcze mam taki. Zobaczcie, też pięknie wygląda. I jeszcze do tego tego kwiatka. Ojej, ale ślicznie, dobra. To jest styl Aurorki na wakacje, także ona chyba w tym pozostanie. Ale oczywiście piszcie swoje propozycje w komentarzach. No i dobra, kochani, teraz następne. Kolczyki. Zobaczcie, mam taki kolczyk złoty, ładny. Fajnie się prezentuje, ale są lepsze. Dobra, teraz mam dwa takie malutkie. Bardzo ładnie mi się podobają. Piękne. Niestety muszę trzymać, bo no, nie ma tej tasiemki. Bym musiała przylepić dopiero. Jak myślicie? Też pięknie. Ej, fajnie to wygląda. <laughs> Fajnie to wygląda. Ej, okej. No to teraz wybierzcie outfit, który jest e, najlepszy dla Aurorki. Taki lub taki. E, moim zdaniem chyba tamten pierwszy, ale ten na wakacje jest idealny. Nie wiem, wybie, wybierz, wy, <laughs> wy wybierzcie swój najlepszy outfit do Aurorki, a ja się z wami zeg- a ja się z wami żegnam. Pa!